Legalny wynajem w Hiszpanii, tylko z licencją turystyczną, ale również tylko do 10 dni, czyli najem krótkoterminowy turystyczny, żeby był legalny, to musisz mieć licencję. W świetle nowych przepisów za najem turystyczny uważa się taki najem do 10 dni. Jeśli planujesz wynajmować powyżej 10 dni i nie chcesz bawić się w najem krótkoterminowy, wcale tej licencji nie musisz mieć. Jeśli chodzi o licencję turystyczną, ona wydawana jest przez odpowiedni urząd na ilość sypialni, czyli jeśli masz jedną sypialnię, dostaniesz licencję na dwie osoby. Jeśli masz w mieszkaniu nieruchomości dwie sypialnie, dostaniesz licencję na cztery osoby. Jeśli masz trzy sypialnie, dostaniesz na sześć. Ale pamiętaj, że urząd wie, ile formalnie, ile pierwotnie w Twojej nieruchomości jest sypialni. Więc jeśli robiłeś nielegalne przeróbki i zrobiłeś z dwóch cztery sypialnie, uzyskasz dalej cztery miejsca noclegowe. Jeśli oświadczysz, że masz cztery sypialnie, Twój wniosek nie zostanie przyjęty, ponieważ urząd ma informację, że dokonałeś nielegalnych przeróbek. Zawsze deklaruj to, co jest zgodne z papierami. Jeśli nie możesz sobie poradzić z licencją, skontaktuj się z nami. Być może pomożemy Ci z tym tematem na Costa Blanca. Legalny wynajem tylko i wyłącznie z licencją turystyczną. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!